Cześć, siema, Emil z tej strony. Jestem w samolocie linii KLM do Amsterdamu. Z Amsterdamu lecę do Southampton. Chyba Wam już wspominałem o tym, że będę tam leciał. A obrazkach, które wcześniej widzieliście, była jakaś bramka z balonów, po lewej stronie jakieś rzeczy, którymi można się było poczęstować, jakieś ciastka. I tak mniej więcej między tą bramką a ciastkami stały takie reklamówki białe, to możecie sobie przewinąć i zobaczyć. Tu coś takiego, 60 lat of KLM in Poland, czyli loty z Warszawy do Amsterdamu. I w środku są gifty. W sumie to tylko jeden cenny gift. Są jakieś tam, nie wiem, pocztówki czy coś takiego. Ale taką pocztówkę już oglądałem, ale w sumie jest spoko ładowarka w samochodzie. Taka mała. Jest spoko, bo ma 2,1 ampera wyjścia na jedno wyjście, 1 amper wyjścia na drugie wyjście, także to jest bardzo fajne. No więc jestem na lotnisku w Amsterdamie. Dopiero co wyszedłem z samolotu. Idąc do bramki szóstej, jak wspominałem wcześniej, musiałem przejść przez kontrolę paszportową, czyli sprawdzenie mojego dowodu osobistego, no bo jeszcze Wielka Brytania jest w Wielkiej Unii, chciałem powiedzieć, w Unii Europejskiej. Więc niepotrzebny mi paszport. Muszę się patrzeć za kamerę, żeby widzieć, gdzie idę, bo trochę ludzi się kręci. Pokręcę się po tym lotnisku, jak będzie coś fajnego, no to sfilmuję. Już widziałem fajny, fajny bar Heinekena z fajnymi neonami, więc też go pokażę. Ale to za chwilę. Jak się dobrze wpatrzycie tutaj w podłogę, to jest taka akcja, że tam pod spodem jest tasmociąg i widać czasami, jak bagaże przejeżdżają. A to wszystko jest tutaj wbudowane, wbudowana jest szyba, gdzie widać to ludzie chodzą. Tu jest cały ten terminal, tak, wszystko dookoła. A tutaj są takie fajne szyby, gdzie można zobaczyć, jak bagaże jeżdżą i się transportują.
Nigdy nie byłem w Southampton w Wielkiej Brytanii. Ciekawi mnie, jak to tam wszystko wygląda w tym mieście. Jest to chyba trochę mniej okupowane miasto przez obcokrajowców niż Londyn, więc mam nadzieję, że będzie bardziej brytyjskie, mniej będzie osób czarnoskórych, ale tego przekonam się dopiero na miejscu. Trochę się obawiam, jeżeli chodzi o język, bo ten gość, z którym piszę, używa jakichś dziwnych słów i tak dalej, więc mam wrażenie, że oni tam mogą mówić z jakimś dziwnym akcentem, którego mogę nie zrozumieć, <laughs> ale mam nadzieję, że sobie poradzę. No dobra, a tymczasem pójdę do bramki numer 6 sprawdzić, o której mam odlot i czy nic się nie zmieniło. Cześć, siema, wylądowałem w Southampton, jest to małe lotnisko, tak jak myślałem. I szliśmy tutaj takim czymś, jak ta pani w zielonym idzie. I teraz stoimy sobie gdzieś w jakimś miejscu i pewnie będziemy czekali, aż będziemy mogli przejść gdzieś dalej. A ten niebieski KLM to samolot, którym przyleciałem. To są jakieś taksówki, które sobie ludzie zamawiają. I ten tutaj tak tutaj wygląda przed tym lotniskiem. Tutaj są ogólnie wejścia na terminale. Są szlabany jako teren lotniska. Tu jest wyjście, stamtąd wyszedłem. No i takie małe to wszystko jest ogólnie. Ho, ho, ho! A więc tak wygląda pokój w Southampton w Wielkiej Brytanii. Ten jest dużo lepszy niż ten w Londynie. Cena jest ogólnie rzecz biorąc no trochę wyższa, ale standard jest 10 razy większy niż ten, który pokazywałem Wam w Londynie, tak jak widać. Łóżko duże, białe, wszystko jest tak na jasno, fajnie. Kaloryfer był zakręcony i było zimno, ale teraz już go włączyłem i jest kurde gorący. O, nie wiem, co jest w tych szafkach, bo nie sprawdzałem. Pewnie nic nie ma. Suszarka. Okej. Co jest tutaj? Też nic nie ma. A tutaj? Też nic nie ma. Jakbym tutaj miał zostawać przez miesiąc, tam sobie mógł swoje ubrania włożyć. Ale ogólnie rzecz biorąc nic tutaj nie ma. Tutaj to trochę tak dziwnie wygląda, no ale skoro tak musi być, to tak musi być. Telewizor biały nie włączałem, pewnie jakieś brytyjskie kanały. Tutaj jest ulica i taki niebieski neon. Tak, gdzieś tutaj mnie taksówkarz wysadzał. Ale zasłonimy się, żeby nikt tutaj nam nie zaglądał. No i zobaczymy łazienkę. Hop. Tak wygląda łazienka.
Tutaj są super gniazdka, ale chyba są w miarę przystosowane, bo mają takie zaokrąglenia tutaj, żeby włożyć europejską wtyczkę, także spoko. Kibel i tak dalej, no to wygląda fajnie, nie ma grzyba żadnego, także spoko. Taki review pokoju. To się gasi, to wentylator jeszcze chwilę działa, także fajnie. Tutaj kłódka, to możemy ją tutaj wrzucić. Mam zamiar jeszcze dzisiaj wyjść pobiegać. Nic nie będę nagrywał podczas biegania, no bo będzie ciemno, więc to jest bez sensu. Jutro na 9 mam być w szpitalu, muszę sobie ogarnąć drogę do szpitalu. Do szpitala, nie do szpitalu, tylko do szpitala. Wybierałem hotel, żeby był blisko tego szpitala, także mam nadzieję, że jak teraz ustalę dokładnie, no to piechotką 20 minut, 25 jestem w stanie przejść. Także myślę, że do zobaczenia jutro rano. Dzień dobry, mamy godzinę po 7 rano, niedługo będę szedł na śniadanie, a widok zza okna mam taki. Tutaj jest ten zielony neon, który gdzieś tam wczoraj pokazywałem, który cały czas tutaj świecił, ale w sumie nie był taki bardzo przeszkadzający. Jakieś nowe auta dojechały na parking, widzę. No i tutaj naprzeciwko jakiś dom. Ogólnie widzę, że jest pogoda bardzo brzydka, jest tutaj ciemno i pochmurno. Mam nadzieję, że nie będzie padał deszcz, bo będę piechotą szedł do szpitala, więc pokażę po drodze, jak tutaj wygląda okolica. Trochę się przejaśniło chyba, zaczyna wychodzić słońce powoli tutaj. Tutaj o 9 ludzie zaczynają pracę, więc jeszcze nie zaczęli. A tak wygląda hotel, w którym się zatrzymałem. I to zielone światełko to jest jedno ze światełek nad moim pokojem. Nie wiem które, chyba to po lewej albo po prawej. Chyba to po prawej jednak. No i muszę iść w tą stronę ogólnie, żeby dojść do szpitala. Mam tutaj nakreśloną drogę, jak mam iść. Mniej więcej tędy biegłem wczoraj, więc orientuję się. Także mam 1,7 km, około pół godziny, ale to jest mocno zawyżone, więc ja to pewnie przejdę w jakieś 15-20 minut, mam nadzieję. Jeszcze pewnie wstąpię do sklepu kupić sobie jakąś wodę czy coś takiego.
Is that all we've got?
Yes, it's only one.
Down.
Thank you.
On the first one, sorry. On the next one over.
First one? Okay.
And please. Hello.
To jest czyjeś sąsiedztwo, tak trochę się cykam nagrywać, bo w sumie ludzie teraz wychodzą, odprowadzają dzieci do szkoły, wychodzą sami do pracy. W sumie nikt się krzywo nie patrzy, raczej się ludzie uśmiechają. Ale jakiś taki trochę stresik jednak jest. Wbrew temu, co mówiłem na początku wyjazdu, myśląc, że tutaj nie ma Polaków, od taksówkarza dowiedziałem się, że w Southampton jest bardzo duża społeczność polska. I mam wrażenie, że dwie panie, które pracują w hotelu, są z Polski. Ta, która dzisiaj podawała śniadanie, ma na imię Barbara. Zapytałem ją po polsku, czy rozmawiamy po polsku, a ona nadal zaczęła po angielsku, więc albo była taka zestresowana, albo dobrze mnie nie usłyszała, albo nie mówi po polsku. Zbliżam się do szpitala, są tutaj budynki, które widzieliście przed chwilą. Jak już będę po instalacji, to odezwę się, co robimy dalej. Nie radiology, tylko radiology. Byłem już w hotelu po instalacji, miły pan inżynier odwiózł mnie do hotelu, co zajęło mu w sumie jakieś 7 minut, 20 minut piechotą, ale był tak miły, że podwiózł mnie. Oczywiście była to bardzo dobra instalacja, nie obyło się bez problemów. Musiałem jechać do sklepu kupić dwie przejściówki po to, żeby to wszystko zadziałało tutaj z tym angielskim zasilaniem, a i nie tylko, ale na szczęście wszystko się udało i teraz idę zjeść coś. Jem w jakimś barze i ogólnie rzecz biorąc kosztuje to 5 funtów, 5 funtów 10 <clears throat> centów. No i wygląda tak. Zwykłe barowe jedzonko, ale ogólnie rzecz biorąc bardzo dobre. I tak nie mam kasy, żeby wydawać na jakieś restauracje i tak dalej z 20 funtów, więc 5 funtów i jestem najedzony. Właśnie idę główną tą ulicą Southampton, więc zapraszam do oglądania. To miasto leży w miejscu, gdzie jakaś rzeka wpływa do morza chyba? Czy tam gdzieś, nie sprawdzałem dokładnie na mapie, ale chciałem tam pójść i zobaczyć doki, bo widziałem z daleka, że są dźwigi w dokach, ale nie będę szukał, bo trochę mi się nie chce i poza tym zaczyna się chmurzyć, więc wolę wracać do hotelu, żeby nie zmoknąć. Ewentualnie jeszcze zobaczę, bo widziałem takie miejsce, które się nazywa pod papugami i zobaczę tam, może mają tam jakieś tanie piwo. Boże, ponieważ wybrałem 10 funtów z bankomatu, no i zostało mi niecałe 5, więc <laughs> może za te niecałe 5 będę mógł kupić tam piwo.
Ekspedientką w tym sklepie była hinduska. Zapłaciłem 4 funty, ale zostawiłem jej całą tą kasę, no bo w sumie i tak przecież tych drobnych nie wymienię. Teraz wracam do hotelu i wypiję te dwa piwka, które sobie kupiłem. Jestem w hotelu i muszę zaplanować sobie na jutro rano powrót. Na pewno 7:30 śniadanie, ponieważ wcześniej go nie serwują i przynajmniej o 8, pewnie o 8 muszę ruszyć, żeby być tak 2 godziny przed wylotem na lotnisku. Zawsze wolę mieć ten zapas niż się spóźnić i nie polecić do Polski. Także prawdopodobnie nakręcę coś rano, jeżeli będzie coś ciekawego, może z lotniska, ale na pewno się jeszcze z wami pożegnam. To w takim razie do później. Cześć, siema. Nie wiem, co za zaszczyt mnie spotkał, ale mam dostęp do jakiejś biznesowej części lotniska. Nie wiem, o co chodzi. <laughs> Kupowałem bilet w klasie ekonomicznej, ale w sumie postanowiłem przyjść tutaj i zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Mniej więcej możecie za mną zobaczyć. Tutaj też są jakieś rzeczy, którymi można się poczęstować, jakieś jedzenie, bułeczki, ciasteczka. Zaraz może wam to pokażę, jeśli nie będę wstydził. Napisałem kilka maili, w sumie zajęło mi to prawie godzinę. Zostało chyba jeszcze około 10 minut do boardingu, także będę się powoli zbierał z tego miejsca i podchodził do bramki gdzieś tam. Tylko nie wiem do której, bo nie jest napisane na karcie pokładowej. O, a tak tutaj wygląda druga część tego miejsca. W sumie spoko, jest cisza i tak dalej. Fajne jest to, że można sobie coś kupić. A mój lot do Paryża jest z bramki 7, a tu jest napisane 10:25, bramka 7. Można sobie wziąć piwko z lodówki, wypić. Naprawdę nie wiem, czemu taka przyjemność mnie spotkała, żeby po prostu być w tym miejscu. Ale okej. Ja sobie wezmę wodę tutaj butelkowaną, żeby mieć ze sobą. I pewnie widzimy się w samolocie. No nieźle, nieźle. Pierwszy raz będę leciał takim samolotem ze śmigłami, a nie z silnikiem odrzutowym. Zobaczymy, jak to będzie tutaj brzmieć w środku wszystkiego. Ludzie czekają na wysiadkę z samolotu. Mamy 5 minut opóźnienia przy wysiadaniu. Jestem na lotnisku Charlesa de Gaulle'a w Paryżu. Teraz idę na terminal 2F, ponieważ stamtąd mam odlot do Warszawy. Myślałem, że będę musiał tutaj czekać jakieś 3 godziny, ale okazuje się, że 2 godziny, bo jest zmiana czasu, także to jest taki w sumie dobry czas, żeby Żeby tutaj się ogarnąć bez jakiegoś tam pośpiechu, ani bez opóźnienia, posiedzieć chwilę i tak dalej. Moja bramka ma numer 28 i jest tam gdzieś za mną. Mam odlot to jednak o 15:55, ale chyba o 15:05 jest boarding, więc w sumie te 2 godziny. No i teraz popracuję trochę, posiedzę, odpocznę, dokończę film oglądać i będę w Warszawie. Także dzięki Wam za spędzenie czasu razem i do zobaczenia, do usłyszenia następnym razem. Cześć!